Siema. Wchodzimy do tej jaskini, tak jak mówiłem, nie? Obok bazy. Tutaj. Idziemy. Wiem, że tu jest pająk na nas już czekający. Ale niestety trzeba będzie sobie z nim poradzić jakoś. No już tu mi tupta. O ja cię. No trudno, musimy tam zejść, innej drogi nie ma. Siema. Już się go tak nie boję, żartowałem. Nie, żartowałem, że się cię nie boję, serio. Kurde, z tą staminą. Tu bym chciał wejść jakoś. Gdzie ta dzida? Tu. No, chodź. Oż kurde. Dobra. Zabite. Głupie pańczysko. Jeszcze te smrody małe. Dobra, walcz ich. Na razie. Tu się zapowiada ciekawa jaskinia. Zobaczmy, jakie ja mam w ogóle jaskinie już odblokowane. Czyli pozostałe do zrobienia rozpadlina, wisząca i śmierci. Okej, zobaczmy, która ta jest, jak ją skończę eksplorować. No ty gnoju mały. To nie ten? Tu. Dobra. Zabite. Jeszcze tu. Śmierdziele. Są dwie drogi, jedna w górę, jedna w dół, okej. Zaktualizowano listę rzeczy do zrobienia. Wisząca. Wiszącą jaskinię. To jest ta, tak? Dobra. Czy jeszcze ją zbadałem, czy co? Dopiero się tu wbiłem. Oni już mi mówią, że ja zbadałem już tą jaskinię, nie? A. Czyjaś nóżka. Wywalam te piłki.
Co, tu nic więcej nie ma? Paliwa galon. Kaseta kolejna. Wiecie co? Oglądnę sobie te kasety. Pierwsza, druga, trzeciej nie mam. Nie, jak nie mam trzeciej, to ja nie oglądam. Trzeba wszystkie odnaleźć, żeby było cały materiał można było obejrzeć. A żebym tak wysoko skoczył jakoś. Dobra, to teraz tam w dół trzeba się pokierować. To nie może być taka mała jaskinia, nie? Dwie jaskinie jeszcze nam pozostały. Tylko gdzie one mogą być? No tu też do góry idę. Muszę sobie tą dzidę zrobić. Tu jest dalsze przejście. To nie jest wyjście. Okej. O, cisza. Jak się przechodziło przez to? Tu jest wyjście chyba. Nie, dobra, uff. Ale to się idzie tak do góry, jakby miało być wyjście. Ale na szczęście nie jest. Zarąbiście. To co? Prawo, prawo. Idziemy w prawo. Zobaczymy, gdzie tędy dojdę. Tu jest jakieś zabarykadowane wejście. Zjem sobie batonika. Ale to boli w uszy tą kataną, jak się niszczy. To ja tu byłem, czy co? Że tu nic nie ma? No nie kojarzę, żebym był w tej jaskini. Aha, to jest ta, dobra. To już wiem. Gdzie ja jestem. I stąd ja przylazłem, tak? Pełno tych szmatek tutaj. Dobra, ale ja tu byłem. No, jest ta kasa, dobra. Niestety ta jaskinia była mega krótka. Szkoda. O, ja tu wolę chyba normalnie zejść. I mam nadzieję, że to nie jest to... Nie, to jest to zejście... Nie, to nie jest to zejście chyba.
Tak, to jest to zejście po tą siekierę Modernaxa. Niepotrzebnie tu schodziłem. Kurde. Więc teraz trzeba czas marnować na wchodzenie do góry. Git. Gdzie to było tu wejście? Gdzie ja tutaj... Skąd ja przyszedłem? Tu, dobra. O, właśnie. A to taka dziwna jaskinia, tu nic nie było. Poza kasetą, nie? Dwie ostatnie jaskinie. Jaskinia śmierci i z rozpadliną. Gdzie to może być? Nic, wyjdę stąd. Dobra, ja się z wami widzę, jak znajdę jakąś inną jaskinię. Dobra, jesteśmy w jaskini. Tutaj. Przy takim skrzyżowaniu rzecznym jakby. Pokażę na mapie. A tu jest mapa jaskiń jest pokazana. O kurde, dobra, już nie będę wychodził, bo... O kurde, nie chce mi się już. Ja i nagrywam to drugi raz, bo jestem downem i zapomniałem mikrofon włączyć. Tu była część zabawki. Jest, nadal. Dobra. Zarąbiście, nie? Tu jest 2,5 pasażera. <laughs> Tam nic nie ma. I idziemy w prawą stronę. Hak. Czekam. To nie jest wysoko. Dobra, nie muszę go używać w sumie.
Mogę się puścić? Dzięki. Dużo ognisk widzę, że tutaj jest. O, tu jest w prawo. Dobra, idziemy w prawo pierw, nie? Pływanko. Spoko. Dużo jaskiń prowadzi właśnie, no, do niczego. Jak się płynie. Po co ja miałem tu płynąć? Nie wiem. Dziwne. Po co miałem tam płynąć? Skoro tam nic nie ma. No nic, idziemy dalej. Ja stąd przyszedłem, nieważne. Idziemy dalej, nie się wracamy. Halo, zapalniczko? No, w końcu. To co, idziemy w dół teraz. Zjazd na linię. Okej. Gdzie jestem? To jest mokra jaskinia, jak coś. Tu se ręka skakała. <laughs> Ale to całkiem normalne, nie ma co się dziwić. Przecież w tej grze. Piła! Ona naprawdę jest w takim miejscu? Ja myślałem, że ona jest gdzieś pod tym czekanem. Uuu, ale będzie cięcia. Ale baza będzie robiona. Pasażer odnaleziony. Aha, gdzie? No niestety pocięli tych pasażerów naszych. Znaczy naszych. Nie byli nasi pasażerowie. Duża ta jaskinia. Baterie. Słyszałem tu wycie dziwne. W sumie i tak to zjem, bo i tak mi się popsuje, więc... Po tych batonach właśnie jakoś jakby stamina spadała szybciej. Głód itp., nie? No, typie, odczep się. Też zęby stracisz, wiesz o tym, nie? Ty, koleś! No. Dobra, stamtąd przylazłem. To pójdźmy tu.
O, myślę, że to jakaś przepaść jest. Zaktualizowano listę rzeczy do zrobienia? Co znowu? Chyba że to odkryłem tą jaskinię już do końca. Dobra, oni tu wpadli, niech siedzą. Ja zobaczę, co mamy tutaj do zrobienia. A, zbadaj mokrą jaskinię się zakończyło. Jak oni stąd wyleźli? Nie, to ten gamoń mały. To jakiś przygłup biega. Ej, tam są namioty. Ten ma maczetę jakąś. Maczugę. Czy kołek zwykły. Siekiera! Skąd miał siekierę? Co jest? Zaawansowana cywilizacja jakaś. Ja mogę tą siekierę podnieść? Znikła. Aha. To fajnie. Jakieś zdjęcie. Missing. Dwoje dzieci jakiś. Okej. Był tylko jeden namiot. Czy to jakaś ekipa może szła na ratowanie tych dzieci i oni poginęli przez tych kanibali wszystkich? A ta gra jest ciekawa, nie? Dobra, tu trzeba dynamitem rozsadzić, żeby przejść dalej. Więc to zróbmy. I uciekamy. Efekty specjalne. Przejdę tędyk. Przejdę, dobra. Pancerza żadnego nie mam. Tu coś buczy. Tu nie muszę schodzić. Tu lepiej zejdę. Tu coś jest. Tu. Kolejna amunicja i kolejne zdjęcie. Ale to z tymi pistoletami. Pistolet mnie nie obchodzi. Ja nie chcę go. Myślałem, że jakieś zdjęcie fabularne przydałoby się. Ciekawsze, bo... No nie! Już widziałem to. Tam coś buczy. Tu coś buczy. No to ten. Widzimy się w następnym odcinku. Siema.